Witajcie. W końcu po zimie, śniegu, obfitych opadach deszczu przyszło coś na wzór wiosny. Słońce świeci, 18 stopni Celsjusza, dzień wolny. Więc w końcu wybraliśmy się na przejażdżkę. Nie wiem, czy wiecie, ale na Krecie znajduje się miejscowość o nazwie Bali. Zielono tu i pięknie, może nie jak na tym prawdziwym Bali, ale wystarczająco pięknie, żeby nacieszyć oczy. Wyruszyliśmy w kierunku zachodniej części wyspy do Chanii, właściwie 20 km przed Chanią. Tam właśnie znajduje się zjawiskowo piękne jezioro Kurnas, otoczone z trzech stron przez malownicze góry.
Kochani, przyjechaliśmy nad jezioro Kurnas, Limani Kurnas, dokładnie tak nazywa się to jezioro po grecku. Latem jest tu zupełnie inaczej ze względu na to, że jest sporo, sporo więcej turystów. Dzisiaj właściwie mamy niedzielę i są sami miejscowi. Pieką w specjalnych piecach, które za chwilę Wam pokażę, barany. Taka niedzielna tradycja. My przejdziemy się kawałek i pokażę Wam, jak jest tu pięknie, natomiast nie radzę przyjeżdżać jeszcze o tej porze roku ze względu na to, że z gór wieje niesamowicie zimny wiatr i cały ten roztopiony śnieg z zimy właśnie stopniał i wypełnił o wiele, o wiele wyżej poziom jeziora. Dlatego no niestety nie da się tutaj tak jak zawsze popływać na rowerku czy na łódeczce ze względu na to, że nawet na tym jeziorze mamy takie małe fale. Więc jak najbardziej polecam przyjechać tutaj latem, kiedy jest o wiele spokojniej, o wiele cieplej i warunki sprzyjają o wiele bardziej niż no niestety w lutym.
Mieliśmy ochotę na aromatyczną baraninę, ale przy tym wietrze nie było nawet opcji, żeby usiąść i zjeść.
Dziwne patrzeć na to miejsce, kiedy nie ma sezonu letniego, bo zamiast turystów na ulicach zadomowiły się kaczki i gęsi. Nawet samochodom na środku drogi nie ustąpią miejsca. Wiatr porywał obrusy ze stołów, a ja nie mogłam do Was mówić, bo w ogóle nie było mnie słychać, więc postanowiliśmy, że wrócimy tutaj, ale latem. I wtedy pewnie pomyślicie, że to zupełnie inne miejsce. Zostawiamy jezioro Kurnas i jedziemy do cudownego Giorgioupoli. Jest to miejsce, gdzie górska rzeka wpada prosto do morza, co daje w rezultacie czystą i orzeźwiającą wodę. Po jednej stronie ośnieżone góry, a po drugiej piaszczysta plaża.
Kochani, jesteśmy w Giorgioupoli. Miasteczko jest maleńkie, jest to dosłownie praktycznie jak wioska, natomiast jest niesamowicie urokliwe i niesamowicie malownicze, co zresztą możecie zobaczyć ze mną. Krajobraz jest przepiękny. Myślę, że jest to fajne miejsce, żeby wybrać się na wakacje nie tylko w stricte sezonie letnim, ale również poza sezonem, ze względu na to, że jak we wszystkich mniejszych miejscowościach na Krecie jest tutaj multum małych prywatnych apartamentów do wynajęcia, czy też pokoików. Także no nic, tylko przylatywać. I tutaj są fajne właśnie dwie opcje, ze względu na to, że możecie dojechać tutaj szybciutko z lotniska w Chanii, zarówno jak i z lotniska z Heraklionu. Z Chanii będzie, myślę, gdzieś około 40-45 minut, z lotniska z Heraklionu za to około godzina 45. Więc Macie dwie opcje. Jeżeli znajdziecie tanie bilety do Chanii, no to super. Jeżeli znajdziecie tanie bilety do Heraklionu, no to też wcale nie najgorzej.
Giorgioupoli będzie rajem dla dzieci. Jest tu bardzo bujna fauna i flora. Żółwiki, kotki, gąski, rybki, a do tego super plac zabaw z małym skateparkiem, no i czysta piaszczysta plaża. Można tutaj także wynająć łódź i pozwiedzać rozmaite zakamarki północno-zachodniej Krety.
My teraz do tego pięknego kościoła, który jest wybudowany tam na tym cyplu. I żeby tam dojść, słuchajcie, musimy przejść no dość ciężką drogę, zaraz wam pokażę. Także idziemy ostrożnie, żeby nie wpaść w jakąś dziurę i nie skręcić sobie nogi. Dotarliśmy do tego uroczego kościoła. Powiem wam, że jest to jeden z najczęściej fotografowanych obiektów tutaj na tej części Krety. Jeżeli wejdziecie tam właśnie na, nie wiem, na Instagram, na jakiś hashtag Giorgioupolis, znajdziecie tysiące tych zdjęć.
Zgłodnieliśmy i to bardzo. Z przyjemnością pochłaniam kotosuvlaki w picie z tzatzikami. Wiem, że nie jeden z Was ma na nie ochotę. Pamiętajcie, że w kreteńskiej tawernie muszą być koty. Jeżeli ich nie ma, to znaczy, że są w innej tawernie, gdzie podają lepsze jedzenie. A idąc tym tropem, oznacza to, że siedzicie w złej tawernie i musicie przenieść się do tej, w której są koty. Widząc wędkarzy w porcie, możecie mieć pewność, że tutejsze tawerny mają najświeższe ryby. Tak jak mówiłam wcześniej, jest tu dużo zwierząt, ku uciesze dzieci i dorosłych. Żegnamy się z Giorgioupoli, ale jeszcze na pewno kiedyś tutaj wrócimy.